Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jest godzina trzecia trzydzieści, właśnie lecę w góry Izerskie na wschód słońca. Na miejscu spotykam się z Kubą, z którym mam nadzieję zrealizować dla was dzisiaj materiał. Ogólnie to lecimy nagrywać tam materiał dla klienta, także mam nadzieję, że uda pokazać się troszeczkę backstage'u pracy na takim wyjazdowym planie zdjęciowym. No i co? Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Zapraszam do odcinka. Siemanko, jak tam wstałeś?
No, zbieram się właśnie, wiesz.
Dobra, ja już jestem na autostradzie, także widzimy się na miejscu.
No to kozak.
No nie mogę się doczekać wręcz, kurczę, jadę na wschód do, do Góry Izerskie, jedno z najpiękniejszych miejsc w okolicy, także bardzo, bardzo się cieszę. Dotarliśmy na miejsce, słuchajcie, ojeju, ale to była trudna droga, bo było tak mgliście. Czekamy na Kubę, dostałem od niego info, że, że jest już pięć kilometrów stąd, także ja się przebieram. Jest tutaj zimniej niż o drugiej w nocy było, o drugiej trzydzieści w sumie było we Wrocławiu. Jest para z ust, jest śnieg, mimo iż mamy marzec. Tak naprawdę końcówkę marca, także dzisiaj nagrywamy narciarzy biegowych, dokładniej firmę, która po prostu dla pracowników organizuje szkolenia, wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. Więc to będzie nasze główne zadanie, a wschodzik już się rysuje, zaczyna się robić kolorowo, także jesteśmy tak naprawdę na ostatnią chwilę. Czas jeszcze przebrać buty, bo jestem w adidaskach, założyć jakąś kurtałkę i lecimy. Ale jestem podjarany, jest po prostu o, petarda, petarda, kocham, kocham góry Izerskie, bardzo serdecznie polecam wszystkim, którzy jeszcze nie testowali. I Kaszka się spisał, także do bagażniczka, buciki i ogień. Taki mały update. Wszystko wziąłem, tylko nie buty. Zostawiłem przy drzwiach, żeby po nie wrócić do domu i wsiadłem i pojechałem. <laughs> Nie mam butów, będę chodził po śniegu w tym. Także trochę cienko. No cóż, trudno, <laughs> damy radę. Dzień dobry. Jest i on, dotarł. Tak jest. Siemanko, dzisiaj vlogujemy.
Siema, cześć. Też miałem taki zamiar, powiem ci, no.
Tak?
Także nie wiem, czy zaraz też kamerki nie wyciągnę.
No i petarska. Ja już zacząłem, no to odpalaj.
<laughs>
Dobra, wyruszyliśmy. Słuchajcie, no sytuacja wygląda tak, że jest przebajecznie. Po prostu trafiliśmy idealnie. Jest mgiełka, jest wschodzik słońca. No buty nawet mi dają radę, bo jest wszystko pozamarzane. Także za chwilę się rozmawia, rozstawiamy ze sprzętem i teraz wleci delikatny birolik.
Siadło, co?
Jak tam twoje skrzydło, ptaku? <laughs>
Chciałem zrobić takie ujęcie, że my tu stoimy i wylatuję tu między drzewami i nie wymierzyłem. Ostatnio mam coraz większego pecha z tym dronem, bo to już jest czwarte moje niewymierzenie w tym miesiącu. Także właśnie nagraliśmy z Kubą, dlaczego tam jest taka mgła. Tworzymy ją na potrzebę filmu. Dla klienta, to jest najważniejsze. I Kubuś tutaj dwieście klatek prawie, sto osiemdziesiąt. Szok! Głowa puchnie od takich rzeczy.
To światełko dzisiejszego dnia jest tak piękne, że nie da się przejść obojętnie. Trzeba jakiegoś birolka chociaż jednego zrobić w każdym miejscu. Szok. Tak, tak, no dobrze, trochę, trochę w dół.
Ogólnie, no jak widzimy takie rzeczy, no to nie mogliśmy się nie zatrzymać i robiliśmy lewitację. Tym razem nie skoczyłem jak podobno wyszło to całkiem nieźle. Także mamy laserki, tak jak widzicie w tle i powinno coś z tego być. Kuba przyfocił, ja przypozowałem. No nie jest źle, no kurde, trafiło się jeden na sto dzisiaj. Taki warun jest, że koniec świata. No to co, dzień pierwszy za nami, jesteśmy już mega zmęczeni, no bo od trzeciej na nogach. E, poszło wszystko bardzo fajnie, jesteśmy już w ośrodeczku. Zobaczycie to na pewno na jakichś przebitkach, niestety nie wszystkiego możemy użyć, bo to materiał dla klienta. Nie było czasu na vlogowanie. No a jutro dzień drugi nagrywek przed nami. Jacob R za kierownicą Renault. Renault.
Scheibenwaschflüssigkeit auf Minimum.
Tego nie przewidziałem. Ogólnie postanowiliśmy, żeby nie cipsiczki, paka turbo, turbo pakiet.
<laughs> Zjadłbym je. Śmietanka z pieprzem.
<laughs> Ostrość nawet weszła ładnie.
To jest Turbo Giga pakiet? pięć sześćdziesiąt dziewięć, a jest Turbo Giga.
Tu bierzemy go.
To jest taka paka edycja limitowana. Cześć, jesteśmy w Biedronce, to jest <laughs> hol zakupowy. Chipsy, petki i do hotelu, bo, bo brakuje. Hotel Petka pięć gwiazdek, ale nie mam dywanika.
Zimno w nóżki.
Tak.